Witam Was z sali operacyjnej i chciałbym Wam dzisiaj przedstawić pacjenta, którego operuję, bo on ma bardzo ciekawą operację, czyli operację, które często robię, czyli operację typu combo. Ale co to jest za combo w dniu dzisiejszym? Słuchajcie, tutaj jest ciekawa historia, ponieważ pacjent zgłosił się z jednym, jedynym problemem, mianowicie z zaburzeniem oddychania w czasie snu, a konkretnie z bezdechem sennym. I ja go zacząłem badać i słuchajcie, co się okazało. No, okazało się, że ma oczywiście bardzo duże przerosty i wiotkość podniebienia miękkiego języczka, więc coś, co jest typowe u pacjentów z bezdechami. Ale okazało się, że ma koszmarnie skrzywioną przegrodę nosową, która mu blokuje przepływ powietrza przez nos. Jak miał tą koszmarnie skrzywioną przegrodę, to przerosła mu po drugiej stronie małżowina nosowa dolna, bo często się tak dzieje, że jak jest skrzywiona przegroda, to jest taki kompensacyjny przerost albo rozwój taki po prostu anatomiczny, że jest przerośnięta małżowina. A ta małżowina blokuje drugą stronę nosa, więc pacjent jest zablokowany kompletnie i podwójnie. Mało tego, co się okazało dalej. Okazało się dalej, że przy tak koszmarnym skrzywieniu przegrody nosowej, przy takim wielkim przeroście małżowiny po drugiej stronie zablokowało mu kompletnie zatoki. W związku z tym rozwinął mu się przewlekły stan zapalny zatok, z czego sobie nie zdawał sprawy, dopiero jak rozmawialiśmy na temat jej objawów, że ma katar, że ma czasem pobolewanie głowy w trakcie infekcji, że ma w ogóle nawracające częste infekcje i jeszcze taki charakterystyczny przy zapaleniu zatok objaw, tym nawracającym ostrym, że mówi, że jak się przeziębi, to potem przez parę tygodni nie może mu się nos oczyścić i ma katar i jest ciągle zatkany. Więc summa summarum przyszedł tylko i wyłącznie z problemem bezdechów, a okazało się, że ma skrzywioną przegrodę, przerośniętą małżowinę, że ma przewlekłe zapalenie zatok przynosowych, 91. No i w związku z tym zaproponowałem mu wykonać operację typu combo, żeby za jednym zamachem rozwiązać wszystkie jego problemy, które mają wpływ na chrapanie, bo i przegroda, i małżowina, i przewlekłe zapalenie zatok ma wpływ na powstawanie bezdechów sennych. Czyli leczymy go kompleksowo, całościowo, tak żeby była największa szansa, żeby mu poprawić. Więc co ma robione? Miał Jest już po operacji podniebienia miękkiego języczka i bocznej ściany gardła. Jest już pacjent po operacji przegrody, bo już to zrobiłem. Również zrobiłem plastykę tej małżowiny dolnej po stronie prawej, więc też już jest pomniejszona. No i teraz ostatnia operacja z tych czterech, które ma, czyli operacja endoskopowa zatok, czyli oczyszczam mu te zatoki, tak żeby miał drożne ujścia. Więc dużo pracy. Jeszcze pacjent, jak to mówię, z nami nie współpracuje, ponieważ dosyć ma silne krwawienie śródoperacyjne, no ale czasem się tak zdarza, więc my musimy po prostu, mamy jakieś swoje sposoby na to, żeby się przed tym ratować. Więc działam dalej i jestem przekonany, że jak pacjent się wygoi, to będzie miał bardzo dużą poprawę.